Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Danon Games, a to jest kolejny odcinek Minecrafta na modach. Więc w tym odcinku chciałbym zaliczyć pierwszą wieżę, więc skraftujmy sobie od razu dwa mieczyki i ruszamy w pogoń. O, tam jest najbliższa wieża, więc tam pójdziemy. I weźmiemy sobie pieski. Więc ja to chyba przyspieszę, jak tam pójdę i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem przy wieży. To teraz ciśniemy. Będziemy to rozwalać. O, fuck, tylko nie te pająki. Musiał mnie ściepać. Lecimy do góry. Tu gdzieś był. Heh. Moje pieseczki go zabiły. O, co za ganina. Fuck. Co za... Bicie, bicie, bicie. Fuck. Naprawdę. Szkielet. Fuck. O, fuck, tylko nie to. To właśnie mnie zabija. Pieseczki. Już w samej górze. I co mamy? Tak, mamy diaks. Chwilę nam to zajęło, szczerze mówiąc. Może z minutę. Oj, mamy 21 level. Jaka świnia. Ale mnie wystraszyło. Fuck.
Moje pieseczki umarły. A nie, żyje. Tylko jeden. Nakarmimy go. I idziemy niżej. Choć niżej się nie będzie opłacało iść, ponieważ tam nic ciekawego na pewno nie będzie, więc wracamy do domu. O. A. Tak jest. Tutaj damy diaksy. Właśnie w tym odcinku muszę wam coś pokazać, tylko muszę zrobić żelazny kilof. 3, raz, 2, 3. Taki mam. W magazynie już sobie wszystko posegregowałem, więc tak. Raz, 2, 3. I ciśniemy na dół. Byłbym wdzięczny. Potrzebowałbym jeszcze obsydian, więc w następnym odcinku na pewno wybierzemy się do kopalni po obsydian, ponieważ zrobiłbym jakiś mieczyk diamentowy, ulepszyłbym, zenchantowałbym coś i to by było na tyle. Tak. Prześpimy się i chciałbym pokazać, co jeszcze znalazłem, ale nie wiem dokładnie, gdzie to było. A teraz jak zwykle będzie dużo potworków, ale to gdzieś było w tamtą stronę, więc polecimy. Albo po prostu to teraz przyspieszę i widzimy się za chwilę.
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
Fuck, fuck, fuck. No nie. On umie drzwi otworzyć, lol. Nie, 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 nie. No, no, no. No. I w tym pomieszczeniu się znajduje skrzynia. O, mamy. Nie wiem, co to jest. Spróbujmy to założyć. O lol. Pewnie nic. Armoru nie daje. No, niestety. Fuck, tylko jak teraz się wydostać? Oni pewnie teraz tu będą na mnie czaić. Skąd ja to wiedziałem? Mamy siekierę. Byśmy się tędy wydostali. No, chyba na sprincie pobiegnę. Więc znów to przyspieszę i będziemy za chwilę. Zobaczymy się, jak będziemy w domu.
Lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost.
Przepraszam za te cięcie, ale przez przypadek mi się nacisnął nie ten klawisz. Więc mamy 24 level. I w następnym odcinku wybierzemy się do kopalni po surowce i tak dalej. Potrzebuję obsydian, 3 obsydiana, jak się nie mylę. Ale co to jest?
O Boże, dobra. Więc dajmy tutaj. Więc to by było na tyle w tym odcinku. A, dajcie mi jeszcze pomysł, co tutaj mam zrobić, ponieważ nie wiem. Czy mam tylko kilka piecyków, skrzynię z węglem, jak widać, więc jak nie wiecie, jak to się daje, to wam pokażę. Naciskacie Shift i prawy przycisk myszy na obojętne, albo na lewą, albo na prawą. I tutaj na przykład stawiacie węgiel, prawy przycisk myszy. Prawym przyciskiem myszy odwracacie. Więc dajcie mi pomysł, co tutaj zrobić w tej dziurze, ponieważ nie wiem. Tutaj jeszcze dam pistony, czyli tłoki. I to by było na tyle, więc.